Architekt sukcesu Stali Stalowa Wola Ireneusz Pietrzykowski.
No, nie przesadzajmy z tym architektem, tak? To była, pracowała na to grupa ludzi, więc e, na pewno fajnie, że, że ja jestem twarzą tego sukcesu, natomiast to bez wątpienia sukces całej Stali Stalowa Wola. Wygraliśmy tą ligę, wygraliśmy, Stal Stalowa Wola wygrała i, i to jest tak naprawdę najważniejsze. Już tak naprawdę mecz z Sieniawą był taki, że, że byliśmy mocno zmotywowani tak, żeby, żeby już tego nie, nie wypuścić, bo no, zdawaliśmy sobie z tego sprawę, że po prostu w ten sposób grając szybko będziemy zamykać mecze i to nie będzie, nie będzie problemem. Także no, na pewno super się to dzisiaj oglądało. No tak, zaczynamy dwudziestego dziewiątego czerwca, w zasadzie jest trzy tygodnie do pierwszego meczu, więc, więc to będzie krótki ten okres przygotowawczy. No ale no, życie, tak, to, to jakby nie ma co tutaj e, myśleć, czy tak, czy tak, po prostu mamy być przygotowani i tyle.